Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie, Irena i Mercy. Witamy, witamy, witamy. Witamy naszych kochanych widzów, Mersiusza i Irena. Dzisiaj, moje kochane, chcemy Wam powiedzieć o tym, że u Mersiuszy urodziło się dwa synka i prawdopodobnie bardzo podobne do niego. Jeden bielusieńki, a drugi kremowy, bo mamusia też była kremowa. Także urodziły się i już nawet mają tydzień. Porody odbyły się bardzo dobrze. Dziewczynka sama urodziła, sama oczywiście właścicielka pomagała, bo zawsze trzeba być obecnym, trzeba pilnować, trzeba wspierać sunię, która rodzi, trzeba przejmować poród, trzeba w razie czego robić masaż szczeniaczku, pilnować tego, żeby najadły się i w ogóle to jest cały proces bardzo, bardzo poważny. I do 2 tygodni, tak jak u ludzi, do 3 miesięcy dzieciątko jest bardzo wymagające. Jeszcze jest takie malusieńkie, trzeba pilnować, tak u szczeniaków do 2 tygodni. Jeszcze same siebie nie ogrzewają, jeszcze potrzebują pilnowania, potrzebują ciepła, potrzebują jedzenia, potrzebują opieki mamusi. I to jest naprawdę związane z czasem i z miłością ze strony właściciela. Także chcieliśmy Wam o tym powiedzieć. Chcieliśmy Wam powiedzieć, że to nie jest takie proste, że to jest bardzo poważne wydarzenie w życiu właścicieli pieska i w życiu tej suni. A jeszcze co trzeba powiedzieć, że u dziewczynki, która rodzi, może być szok porodowy, może być szok bolesny, czyli dziewczynka może bardzo ciężko znosić ten poród i może być po prostu już po porodzie szok porodowy. Nie wiadomo, jak ona będzie reagować na tych szczeniaków. Bardzo często słyszę, że jeżeli cesarskie cięcie, to dziewczynka w ogóle nie przyjmuje dzieci, nie chce ich karmić, bo nie czuje do nich takie przywiązanie i miłość. Ale tutaj jest bardzo ważna nasza, wasza uwaga i bycie z dziewczynką, z szczeniakami, pilnować i robić wszystko dlatego, żeby dzieciątki rosły i rozwijały się, żeby było wszystko dobrze.
Także chciałam powiedzieć, bo kiedyś Wam opowiadałam o tej inseminacji, o tej ciąży, że wszystko jest dobrze. No i właśnie urodziły się dwa chłopaka z wagą 150 gramów. To bardzo dobra waga, że dziewczynka urodziła ich sama. Wszystko odbyło się dobrze. Kochane moje, chcę też z radością powiedzieć, że już mamy ponad 1200 widzów. Nawet dzisiaj zobaczyłam, że 1208. Bardzo dziękuję Wam za Wasze wsparcie, za to, że dołączacie, za to, że jesteście z nami, za to, że mam nadzieję, że ta informacja, pokazujecie mi, że ta informacja, którą tutaj odbieracie, jest korzystna i ważna dla Was, że mogę Wam służyć. Bardzo dziękuję niektórym osobom, które piszą mi tak fantastyczne komentarze. Dla mnie to jest duża inspiracja, zachęcanie do tego, żeby nagrywać dalej, dalej filmiki dla Was. Marsiuszek chce spać, mój kochany, mój miś, kochany, mój miś. Tak go kocham, nie mogę Wam przekazać. To zachęca mnie do następnych nagrań, do tego, żeby służyć Wam, żeby nagrywać te filmiki i dawajcie mi porady. Bardzo często piszecie z propozycjami filmików, ale uwaga, jak wejdziecie na całą listę filmików, zobaczcie najpierw, czy już może jest taki temat. Na przykład ostatnio dostałam propozycję o tym, żeby nagrać, jak nauczyć szczeniaka do czystości. Właśnie robiłam taki filmik, także sprawdzajcie, jeżeli nie ma, to bardzo proszę pisać mi propozycje nagrania filmika. I będziemy dalej z Wami, będziemy Wam służyć. Jeszcze raz bardzo dziękujemy, że jesteście z nami. Bardzo Was lubimy i chcemy Wam służyć. Merci i Irena. Pa, pa, do następnego nagrania. I przypominam, że nasz live planujemy na 20 grudzień. Pa, pa. Prawda, Marciusz?